Hejka, witam Was na moim kanale. Dzisiaj mamy kolejny taki vlogo haul, ale załóżmy, że to jest taki odcinek, w którym będzie na początku od, odpakowywanie paczki z Sheina, a później będę coś robiła znowu takiego, coś takiego w życiu, jakaś może mini organizacja znowu. Przyszła mi paczka, kolejna z Sheina, tutaj mamy ubrania. Mamy cztery ubrania, to są takie letnie, więc to nie będzie tylko odcinek z haulu, bo by mi się nie opłacało robić tylko haul z czterech rzeczy, dlatego po prostu robimy taki vlogo haul, tak jak już powiedziałam. Możecie wpadać na moje media społecznościowe, będzie mi bardzo miło. Dobra, będę już przechodziła do otwierania. Zacznijmy sobie od tego, że mamy tutaj crop topy i chyba taką zwykłą bluzkę. Jeżeli dobrze pamiętam, nie ma tu żadnych spodni. Nie ma. I pierwsza rzecz, jaka to jest, to jest taki... Jakie to wielkie! Ej, poczekajcie. S K, to jest S K. Ej, to jest strasznie duże. To jest jakieś duże. Wydawało mi się, że to jest mniejsze. W ogóle nie wiem, czy to będzie na mnie dobre. Dobra, jeżeli to, słuchajcie, będzie na mnie za duże, to nie pokażę wam, jak on na mnie wygląda, a jeżeli będzie dobry, to wam pokażę. Dobrze, dalej mamy kolejny crop top i ten był taki, taki kolorowy i on jest taki, też kurczę jakieś, a to jest X S, też takie, myślałam, że trochę mniejsze było wymiary, ale patrzcie, on jest taki dość krótki, ładne ma kolory. Wydaje mi się, że będzie pasował mi. Następnie mamy kolejny crop top, który według mnie jest chyba najładniejszą rzeczą z tej paczki. E, przynajmniej tak mi się wydaje, zaraz się przekonamy. On wygląda, o, patrzcie, ładne. On wygląda tak. To jest na rozmiar S K. To to jest jeszcze w miarę jakoś rozmiar ok. No jestem ciekawa... <laughs> Jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało na mnie i to wydaje mi się, że do jakiejś spódnicy białej będzie chyba najlepiej pasowało. Dobra, i słuchajcie, ostatnia rzecz to jest już e, nie crop top, tylko bluzka. Ona jest na rozmiar S, dość taka spora, ale fajna. Taka większa, a ja lubię takie większe, luźne bluzki. I patrzcie, ona z przodu ma tutaj jest biała, tutaj ma taki mały napis, a z tyłu ma taki duży. Fajna, mega fajna. Lubię takie bluzki, one mi się bardzo podobają. Jeżeli chodzi o materiał, jest taka bardziej, trochę materiał bardziej sportowy, nie wiem, czy wiecie, o co chodzi, ale często takie różne ubrania sportowe mają taki inny trochę, wiecie, taki inny materiał i to jest właśnie coś mniej więcej takiego.
Dobra, tutaj trochę coś Wam dopowiem. Wydawało mi się, że ta bluzka jest lekko mniejsza. Z tyłu fajnie wygląda, ale z przodu takie mam trochę wrażenie, że jest lekko za duża. Mogłam wziąć w sumie rozmiar X S. Ale nie ma, nie ma jakby jakoś tragedii. Nie spodziewałam się w ogóle takiego zimowego vloga, bo mamy dzisiaj drugiego kwietnia i zobaczcie, ile jest śniegu. Rico jest w ogóle pierwszy raz na śniegu, jak widzicie, jest taki trochę niepewny, jeżeli chodzi o chodzenie po śniegu, ale myślę, że się przyzwyczai. No powiem wam, że jak wczoraj zobaczyłam śnieg, to trochę tak byłam w szoku, bo się nie spodziewałam, że w kwietniu może spaść śnieg i to takiej warstwy, zobaczcie, jak jest biało. No, poczułam trochę święta jakby były, <laughs> a już byłam jednak pewna na to, że będzie ciepło. Przed chwilą moja mama wróciła ze sklepu i teraz taki zrobimy znowu taki kolejny trochę try on haul rzeczy, bo nie spodziewałam się, że e, mama mi coś kupi. I patrzcie, to są rzeczy z New Yorkera. Tak, z New Yorkera. Kupiła mi taką jedną taką zwykłą białą bluzkę. Ona będzie taka na przykład jakichś jeansów, e, taka, żeby na przykład założyć taką białą bluzkę i na to coś zarzucić. Takich bluzek mi właśnie brakowało, coś takiego typu, więc na pewno się przyda. Jest to na rozmiar e, X S i ona była tutaj za dwadzieścia cztery złote. Następna bluzka mamy taką w kolorze wojskowym e, i jest też tak jak tamta biała, tylko że tamta biała... Nie, no taki sam krój mają. Tak, taki sam. E, tamta po prostu różniła się kolorem i ona też jest na rozmiar X S i też jest e, za taką samą cenę. Ostatnio lubię takie kolory, tutaj na przykład by jakiś ładny taki jasny łańcuszek pasował do tego, więc wydaje mi się, że będzie na mnie pasować. I mamy jeszcze ostatnią bluzkę, która mi się najbardziej podoba i jestem ciekawa, jak w niej będę wyglądać, bo jeszcze nie przymierzałam tych ubrań. Ona tak wygląda, jest taka czarna, ona jest, widzicie, taka krótsza, tutaj ma te takie kartki, takie zawiązanki i ona była za trzydzieści złotych. Tutaj jest metka i ta bluzka też jest na rozmiar X S. Jak czasami widziałam takie bluzki na Sheinie, to się właśnie zastanawiałam, czy takiej sobie nie zamówić, bo mam taką już sukienkę, a jeszcze takiej bluzki nie miałam i te kroje mi się właśnie bardzo podobają tych ubrań.
Często na moim Instagramie czy na jakichś live'ach dostaję różne pytania dotyczące tego, czy się maluję, jeżeli się maluję, to czego dokładnie używam. I był wtedy moment, że jeszcze się nie malowałam, yy, po prostu nie czułam takiej potrzeby i też trochę mi się, wiecie, nie chciało. A teraz jestem w takim okresie, gdzie chciałabym się już nauczyć faktycznie trochę malować, bo mam już piętnaście lat, więc chcę czegoś nowego spróbować. Od jakiegoś takiego około miesiąca. Faktycznie tak zazwyczaj już codziennie mam rzęsy pomalowane, coś takiego na sobie, po prostu na twarzy mam coś nałożonego. I dzisiaj właśnie teraz Wam chcę pokazać, z czego ja aktualnie korzystam. W tym momencie nie jestem w ogóle pomalowana. Jest niedziela i tak niech po prostu nie chciało mi się nic robić, jakby wiecie, malować. Wiadomo, każda kobieta ma dzień, że nie ma ochoty się malować, a w większości dni zazwyczaj się maluje. No, ale właśnie dzisiaj Wam przedstawię, z czego tak naprawdę ja tak na co dzień mniej więcej korzystam. I głównie tego używam, jak e, chodzę do szkoły. Tutaj mamy taki korektor, on już jest prawie na, na zużyciu. Mogę tak Wam to pokazać. Niestety już nawet tutaj się nazwa mniej więcej zmyła. E, I to widzicie, wygląda w taki sposób i to używam wtedy, kiedy wyskoczy mi na przykład, wiecie, jakieś tutaj, nie wiem, coś, co mi faktycznie bardzo przeszkadza e, na twarzy, coś, co się mega rzuca w oczy, to wtedy trochę to przykrywam właśnie tym korektorem, ale też nie zawsze, bo wiecie, nie chcę sobie nic tam zapychać, żeby mi się tego więcej nie porobiło, więc to używam już w takim naprawdę wyjątkowym przypadku. Dalej kolejna rzecz, jaka to jest, to jest tusz do rzęs i go już codziennie używam. Dzisiaj, tak jak mówię, wyjątkowo w ogóle nie jestem pomalowana i to jest tusz do, do rzęs Ingrida. On w taki sposób właśnie wygląda. Jeszcze um, otworzę Wam, pokażę. On jest czarny, nie ma tam jakichś kolorów niebieskich. E, ja z takich nie korzystam. I też jakoś nie wiadomo bardzo tego też faktycznie dużo nie nakładam na rzęsy. Dalej mamy paletkę od Lidki. Ostatnio ją dostałam paletkę Revolution. I ja z niej na razie korzystam aktualnie tylko z jednego cienia. Jest to ten taki najjaśniejszy. Nie wiem, z której strony to jest na kamerze, ale może Wam palcem pokażę, to jest ten taki jasny tutaj. Co ja z nim robię? Ja go nie nakładam na całe powieki, tylko ja biorę to sobie w takich kącikach. Teraz jest takie, nawet można powiedzieć modne, e, tylko że zazwyczaj nakłada się to z brokatem, a ja tutaj nie mam z brokatem, ale jest taki inny efekt, jak tutaj sobie wiecie, o z tej strony tak Nałożę ten biały. Zauważyłam, że jak tak robię, to wtedy jest mniejsze wrażenie, na przykład, że jestem zaspana, bo czasami jak byłam zaspana, to właśnie wtedy nakładam ten tusz do rzęs, więc to tak później ten znika, że mam takie oczy, wiecie, na przykład trochę albo przypuchnięte czy coś. Jeszcze właśnie jak ten biel dodaje, też właśnie dodaje to, że te oczy są bardziej takie codzienne, nie wiem w sumie jak to określić. I jeszcze jest jedna rzecz, z której korzystam do malowania, ale ją tak rzadziej używam. To już tak, nie wiem, jak gdzieś z domu wychodzę przed do galerii czy coś, no to e, mam e, taką, widzicie, pomadkę, bardziej może szminkę, taki błyszczyk, o, błyszczyk, właśnie tego mi słowa brakowało, to jest e, Fagaty, kupiłam go kiedyś w Hebe, nawet Wam polecam, minusem jest tego to, że ona szybko ją zlizuje z ust, dlatego też ją rzadziej używam, ale już widzę, że tak mniej więcej połowę jej chyba wydaje mi się, że zużyłam, bo faktycznie z niej często korzystam, więc na pewno już nie jej połowę użyłam. Jakiś czas temu miałam okazję dostać książkę Ariany Grande od firmy Wydawnictwo Relacja. Oni mają swoje konto na Instagramie, więc Was bardzo serdecznie zapraszam do zajrzenia tam. Dostałam taką książkę, to jest taka trochę właśnie biografia o Arianie Grande, mogę się o niej więcej dowiedzieć, a pewnie wiecie, że należy do fandomu Arianators. Na ich stronie znajdziecie również inne książki, na przykład też książka o Charli D'Amelio, też tam jest mniej więcej to taka trochę biografia, ale znajdziecie tam sobie również książki też inne i pewnie każdy coś tam dla siebie znajdzie. Bardzo Wam polecam tam zajrzeć, bo mają tam naprawdę dużo fajnych, ciekawych książek. Może coś Wam się spodoba. A ja tak naprawdę chciałam Wam się już z Wami pożegnać i dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Do zobaczenia w następnych odcinkach i postaram się też właśnie nagrać dla Was takie odcinki mieszane. Często dostaję takie właśnie paczki, gdzie mam mniej rzeczy i nie opłaca mi się po prostu tego robić takiego haul zakupowego, dlatego będę po prostu właśnie na, dla Was nagrywała takie coś, że robimy na przykład na początku filmiku haul, try on haul, a później są e, takie właśnie urywki z mojego życia. Do zobaczenia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pa, pa!